Siemaneczko, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować traktory, jakie mamy na farmie. Model 828. Jak widzicie, on ma tutaj troszkę inne opony, które poprawiają komfort podczas transportu oraz zmniejszają nacisk na polu, dlatego używamy go do siewu. Tutaj jest model 716 na bliźniakach z tyłu, który służy do kultywatorowania oraz lekkich prac na polu. No a tutaj kolejny Fendt z przednim turem, z tym, że to już jest model 828, który wykorzystujemy głównie do orki. Każdy Fendt ma też założony system VarioGrip, który pozwala na zmianę ciśnienia w oponach zarówno w tylnej, jak i w przedniej osi z kabiny ciągnika. No a tutaj ostatni Fendt, również 828, z tym, że ma dołożone halogeny na dachu i on służy do orki oraz do ciężkich prac na polu. Podobało się, nie zapomnij wcisnąć łapki w górę i zostawić subskrypcji. Cześć!